Już trzydzieste trzecie i gdyby jedne nie zostały odwołane, to byłyby dzisiaj już trzydzieste czwarte. Za dwa lata będziemy obchodzić trzydzieste piąte obchody kaszubskich łodzi pod żaglami. To się jak najbardziej będzie tutaj wiązało również z pięćdziesiątą rocznicą uzyskania przez miasto praw miejskich. No i oczywiście również następne obchody Zjazd Kaszubów.
Mam nadzieję, że zasłużyliśmy na to, żeby rzeczywiście rozegrać tą naszą tegoroczną edycję w dobrej pogodzie, przy dużej liczbie uczestników, zarówno regat, jak i tych uczestników tej plenerowej imprezy. Mieszkańcom zarówno chałup, jak i okolic już na pewno wryło się w pamięć, a myślę, że turyści, którzy przyjeżdżają tutaj nad morze, być może też przyjeżdżają tutaj z uwagi właśnie na tą imprezę.
Uważam trzydzieste trzecie Kaszubskie łodzie pod żaglami za otwarte.
I w lewo, i w prawo oczywiście, o! Wieczorny wiksa zrywa i się mi ciemni las, a je na nie biwam, bo do odjazdu czas. Teraz wiatr! Wieczorny wiksa zrywa i się mi ciemni las.
Rôz prowadzył Edek Lewańczyk, a tak jô jem co rokù. Òd samégò pòczątkù, jô pamiãtóm pierszi kaszëbsczé Bôtë pòd żôglama, tim nawet plakatë më, jô robił w tej ochronie środowiska przë naczelnikù miasta i më rozwòżëlë plakatë. Ale wiedno rzekã, to pierszi to i to nôlepszi, nié?
Dzisiaj jest piękna pogoda, ładny wiatr, można ładnie pożaglować. Jesteśmy tutaj, no tym razem bez łodzi, ponieważ mieliśmy pecha podczas przypływania na dzisiejsze regaty.
Każdy róg jest inny, specyficzny i ja staram się maksymalnie róg wykorzystać, żeby nie zmarnować, bo przypuśćmy, jak tak dany róg się nadaje na, na buta czy coś, to ja nie daję na zwykłe tabakierki, go tylko po prostu odkładam i przy okazji wyrabiam po prostu but sobie, nie?